Witam. Dawno nie było filmiku, także dzisiaj trochę zaprezentuję gier, które dostałem w ostatnich tygodniach. A są to Final Fantasy czternaście Realm Reborn, kupione w Polsce, no jeszcze z kilkoma innymi grami. Dałem za to sto złotych. Za te wszystkie gry to teraz pokażę. Neverwinter Nights dwa Wrota Zachodu, Gniew Zehira, taki pakiet dodatków. No i do tego pakietu wziąłem jeszcze Neverwinter Nights dwa w edycji Lawful Good. Na szczęście kompletne, co często się teraz nie zdarza, bo sporo jest właśnie edycji bez koszulek czy breloków, czy tam smyczy, a tu jest akurat wszystko. No i za te trzy da-, dałem sto złotych, nawet wysyłką w cenie. I teraz tak, z Singapuru kupiłem mm, pacyficzno-azjatycką wersję gry Medal of Honor Airborne. Metalowe pudełeczko. Z tej samej gry też, tyle że ze Szwajcarii. Też taka edycja specjalna z taką okładką trzy D, choć takie trzy D nie jest za bardzo widoczne. Bardziej efektowne było na przykład w SimCity. Następnie z Australii Duke Nukem Forever King Edition, limitowana do tyś-, do tysiąca dziewięciuset egzemplarzy. Także no, jest rzadkie. I teraz taki pakiecik z Kanady przyszedł też. A są to Steelbook, Dragon Age Inquisition. No, niezbyt ciekawy tył, no front nawet obleci. Dobra, to ten układ. Assassin's Creed Unity. Tłoczone fajne logo. No, napisy też. No i tutaj gdzieś wkroczył napis Steelbook, bo teraz coraz popularniejsze są metal packi, a chcą się, jak widzicie, odznaczać, nie? Żeby ich nie pomylić. Następnie Super Smash Bros. For Wii U z Pikaczem. Tutaj również jest to logo Steelbook. W Dragon Age'u nie było. No i ostatni Far Cry cztery. Tutaj akurat nic nie ma, a szkoda. No w sumie nie byłoby chyba jak tego wyróżnić, tego napisu gry, nie?
I jeszcze mm, też z Polski Jade Empire, edycja specjalna. Tu akurat dorwałem komplet, no i w boksie w, w znacznie lepszym stanie niż ostatnio miałem. Oraz do tego Disciples trzy Wskrzeszenie w edycji specjalnej. Również komplet. No i za to obie też dałem stówę. No i teraz z Rosji kupiłem tak Wasteland dwa w edycji kolekcjonerskiej Kickstarter Backer Edition. Dostawali ją ci, którzy wspierali projekt na Kickstarterze. No ale trzeba było chyba odpowiednią sumkę zapłacić, żeby takie coś otrzymać. No i tak dalej. Alone in the Dark w kolekcjonerce. Tego może akurat zrobię unboxing, no bo folia jest trochę poharatana, no to możliwe, że otworzę. Tutaj fajne jakieś pudło mi się wydaje, bo tu jest Edward jakiś taki wytłoczony, wyróżniony, nie wiem. Podwójny box, czy mi się zdaje, czy otwierany, a otwierany chyba tu jest. To zobaczymy sobie kiedyś. Następnie Spore, zestaw mikroskopowy, czy z mikroskopem. Zobaczyłem to, ale o Jezu, mikroskop jest no tandetny, a w ogóle to jest takie leciutkie, ja wiem, z dwieście gram ma. No i do tego oczywiście edycja kolekcjonerska. O, nie przeczytam chyba, jak to się nazywa. To jest akurat sporo cięższe od tamtego. No i najbardziej mi się podoba z tych rosyjskich to Brothers in Arms Hell's Highway. Edycja specjalna, fajny box, wielki. Niestety wszystko tam w środku lata, bo tam nie ma, nie ma żadnego zabezpieczenia, ale tam nie ma co się poniszczyć. No to, to może oblecieć, nie? No i to by było no, na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że niedługo będzie następny, <laughs> a nie jak teraz, że trzy tygodnie po ostatnim. No ale może jakoś to nadrobię. To by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na kolejny filmik. No i cześć!